Siemanko moi drodzy, witam was w następnym wideo z serii airdropy z Cosmosu. Dzisiaj mamy Flixdrop, który ja już osobiście odebrałem, ale za chwilę pokażę wam, jak go właśnie odebrać i kiedy będzie go można mieć na swoim portfelu. Aczkolwiek zanim przejdziemy już stricte do dzisiejszego materiału, pamiętajcie o subskrypcji tego kanału, dzwoneczku, łapce w górę, zostawieniu komentarza, no i koniecznie wbijajcie na nasz kanał Discord, ponieważ tam jest właśnie skarbnica wiedzy z zakresu kryptowalut. Także zapraszam do oglądania. Także moi drodzy, jeśli chodzi o Flixdrop, ja osobiście otrzymałem pięćset dwadzieścia tokenów, które się tutaj jeszcze jakby stejkują i są dopiero do odebrania. Tutaj mamy trzydzieści, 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 dwieście i dwieście w takich partiach. No i po odebraniu ich mamy trzydzieści dni jakby dopiero, po których możemy odebrać. To znaczy możemy odbierać w częściach, ale jakby lepiej no po prostu całość od razu po trzydziestu dniach. No i pierwsze co robimy, wchodzimy na omniflix kropka market ukośnik home i mamy tutaj explore. Tu oczywiście pojawi się nam ile tokenów mamy dostępnych do odebrania. No i oczywiście przedtem, tak uprzedzając, oczywiście uznałem to za oczywiste, <laughs> musimy się połączyć tutaj w prawym górnym rogu, kliknąć przycisk Connect i połączyć z naszym portfelem Keplr. No ale kiedy już to mamy, klikamy Explore i mamy tutaj cztery zakładki: Flixdrop, Curated, Eligible i All. No i klikamy sobie w Eligible, tutaj w zależności od tego, na ile się załapaliście, tyle będziecie mieć tutaj do odbioru tych N F T-ków. I tutaj potwierdzacie każdego N F T-ka, który jest w tej zakładce. Ja w tej chwili mam zero, ponieważ wszystkie potwierdziłem. I właśnie następnie po potwierdzeniu tych tutaj N F T-ków musimy przejść na stronę streampay kropka me ukośnik all i tutaj możemy odbierać właśnie te spalone N F T-ki w postaci tokenów Flix. No i jedna najważniejsza sprawa, do odebrania tych tokenów na N F T potrzebujemy tokena Flix, który oczywiście możemy sobie kupić na Osmosis. Macie tutaj Flix i jeden Flix kosztuje, a jeden w zupełności Wam wystarczy, kosztuje dwa centy. Ja dostałem pięćset dwadzieścia, także jest to jakaś kwota czternaście dolarów i dziesięć centów. Nieduża kwota, no ale zawsze jest to do przodu. Niech sobie będzie, niech sobie leży, może coś z tego kiedyś tutaj, e, będzie więcej. Także moi drodzy, to wszystko w tym krótkim nagraniu. Oczywiście pamiętajcie o subskrypcji, łapce w górę, komentarzu, no i nie zapomnijcie wbijać na nasz kanał Discord, ponieważ to tam są najważniejsze informacje o świecie kryptowalut. Także trzymajcie się, na razie.